Cześć, z tej strony Konrad z Komon Bikes. Zapraszam Was na tour po sklepach rowerowych. Jesteśmy dzisiaj w Kolarskim. Lecimy. Czy to prawda, że serwisujecie 3000 rowerów rocznie? Oprócz serwisowania rowerów ostrzycie łyżwy, narty. Sklep nazywa się Kolarski.
Żona mu zabroniła jeździć rowerem. Ludzie nie uważają, nie mają świadomości.
Dlaczego klienci kupują u Was momum? Wpadliśmy do Was zobaczyć, co robicie. Mamy świetną pogodę, spadł śnieg. Wydaje mi się, że jest to idealny moment, żeby pogadać, co się w tym świecie rowerowym dzieje.
No wiesz, będzie coraz więcej zapytań klientów, czy mamy sanki w sprzedaży, jabłuszka i tym podobne rzeczy.
Ale wiesz, że w jednym ze sklepów rowerowych widziałem to ostatnio na Facebooku wrzucili taką wstawkę. Już są sanki, jabłuszka i te takie plastikowe, wiesz, łódeczki.
No, w momencie pandemii chyba był 2 lata temu deficyt nawet sanek, więc może jest to szansa na biznes.
Ale wy też tak macie, że zimą oprócz serwisowania rowerów ostrzycie łyżwy, narty.
Nie, absolutnie jesteśmy cały rok rowerowi, wspieramy klientów.
Okej.
Nie wszyscy jeżdżą na zewnątrz, niektórzy jeżdżą na trenażerach, oni też potrzebują czasami pomocy, więc nie zamykamy się na to.
Okej. Czyli macie też trochę tego fittingu w takim razie pod trenażery.
Sam fitting, ale i rowery na trenażerach się psują.
Okej.
Solanka pod pracujące sztywno zapięte konstrukcje, to gdzieś tam nie działa za bardzo.
Ktoś tam ostatnio mówił, że to nawet korozja jakaś idzie.
Zdarzyło nam się rozbierać manetkę zjedzoną przez pot.
Okej.
Kierownice też potrafią się, że tak powiem, porozsypywać.
Chodź, pokaż nam może wasze miejsce fittingowe. W takim razie już jak jesteśmy.
Już idę. Tu jest królestwo tortur.
Okej.
Działamy sobie na systemie ID Mat by Cluba.
Okej.
Jest to urządzenie, które jest przede wszystkim bardzo mocno powtarzalne. 99,9% ten fitting za każdym razem będzie powtarzalny. Tu tak, mamy ogródek, teraz jest to wersja dla wytrwałych.
Macie ogródek w nowej lokalizacji.
Oczywiście wszystkie poduchy i udogodnienia są ściągnięte na razie.
Okej. A kawałek podwórka tu macie.
Tak, jest zdecydowanie miło i przyjemnie,
Latem dużo ludzi się tu zbiera?
dosyć cicho, bo cały budynek osłania nam, że tak powiem, od głównej drogi tutaj wszystko.
Fajnie. A to jest w ogóle jeszcze ze starej lokalizacji.
Tak, to takie przeniesione ze starej lokalizacji i tutaj sentymentalne małe wspomnienie.
Mega. Takie sentymentalne. Bo to jest nowa lokalizacja, a wcześniej byliście parę metrów stąd, w zasadzie parę set metrów stąd.
No około 700 na Sobieskiego, to prawda.
A wcześniej mieliście jeszcze inną lokalizację, czy tamta była pierwszą waszą lokalizacją?
Była pierwszą lokalizacją od początku firmy.
W którym roku ją otworzyliście?
2013.
Wow, to już kawał czasu.
Tak.
To już kawał czasu. I co, tam też od razu mieliście ten żółty kolor? <laughs>
Żółty kolor pojawił się później.
Okej.
Chcieliśmy zrobić coś nowego, świeżego, ale nadal pozostało drewno, palety, żeby nawiązać do konwencji pierwszego kolarskiego. Tak to sobie wymyśliliśmy.
Sklep nazywa się Kolarski.
Ale czy to oznacza, że sprzedajecie tylko rowery dla kolarzy, ale czy też dla amatorów takich totalnych, bo jednak ta nazwa sklepu może trochę definiować i podpowiadać, że specjalizujecie się w rowerach szosowych, gravelach, triatlonowych i celujecie w ten target kolarzy, którzy się znają na kolarstwie, ale czy też przyjmujecie takiego gościa jak ja, który powie, słuchaj Artur, nie jeżdżę, ale chcę mieć fajną taczkę.
Już Ci tłumaczę. Przede wszystkim jak się otwieraliśmy na początku, zamysł był taki, żeby uderzyć w niszowość bardziej.
Okej.
Żeby ten tort, który jest z rowerami, sobie wyciąć z tego kawałek i zająć się szosą, triatlonem i tego typu rzeczami, bo sklepy, które posiadały wszystko, rower dziecięcy, MTB, szosowy, graveli wtedy jeszcze nie było i tym podobne rzeczy było.
Okej. Okej. To tego jest. Okej. Ale tego na rynku jest sporo.
Więc my chcieliśmy po prostu troszeczkę się tu zniszować i zrobić zupełnie coś innego.
Okej.
No później na podstawie upływającego czasu inne sklepy wyciągnęły z tego wnioski, zobaczyły, że kolarstwo jest modne i te sklepy, które wszystko miały, zaczęły te rowery szosowe gdzieś tam upychać. Tylko specjalizacja tych sklepów w sprzedaży tych rowerów była mierna i nieraz nadal jest. I moim zdaniem nie są w stanie kompleksowo tak obsłużyć klienta. To nie znaczy, że my też odcinamy się od innych rowerów, bo
Dobra, to ja jestem ciekawy, czy przez te prawie 10 lat, bo sklep jest naprawdę mega, zresztą ten pierwszy też był bardzo ładny, czy przez te 10 lat prawie udało Wam się zbudować taką naprawdę fajną społeczność kolarską, która bo macie to miejsce typu kawiarnia, macie to miejsce, gdzie latem można sobie posiedzieć, w zasadzie zimą też, tak jak ktoś się spoci i chce posiedzieć na chłodzie, to też sobie może tam <laughs> posiedzieć.
może.
Ale czy udało Wam się zbudować taką naprawdę solidną, takie community kolarskie, które do Was przyjeżdża i odwiedza Was?
Mamy dużo ludzi, którzy przyjeżdżają do nas, takich zaprzyjaźnionych od początku, że tak powiem, istnienia firmy.
Okej.
I jak ja to mówię, staramy się klienta traktować nie jako numer paragonu, tylko indywidualnie. Każdy jest tu rozpoznawany. Na tej podstawie staramy się ich prowadzić przez tą historię z rowerami za rękę, od wyboru roweru poprzez serwisowanie i pomoc w różnych tam dziwnych sytuacjach, które czasami się zdarzają. Co do obszaru, kolarstwo się podzieliło, zrobiło się dużo różnych grup.
Okej.
One się porozjeżdżały po różnych kierunkach Warszawy. Oczywiście takim docelowym miejscem i taką mekką kolarską tutaj dla wszystkich jest góra kawiarnia.
Wiadomo.
No i większość tam jedzie po to, żeby zjeść ciastko, kawę. U nas robi się to przy okazji. Jak nie było góry kawiarni, było może więcej tych ludzi, którzy przyjeżdżali tu na ciastko, kawę i tak dalej, ale nadal oferujemy przy zakupie roweru, nie wiem, można sobie coś zjeść, wypić, zastanowić się spokojnie, przemyśleć.
Okej. Okej. Okej.
Albo tak jak tutaj mamy jednego z naszych klientów, Pawła, który sobie pracuje Zawsze można skorzystać tutaj z tych warunków, które lokal daje. Nie zawsze musi się to wiązać z zakupem roweru. No.
Ja nieraz sobie cenię, jak przyjeżdżamy tutaj, czy pogadać, czy nie wiem, odebrać rower, czy po prostu się spotkać, to zawsze sobie cenię to, że dzieci mają fajne ciastka, które mogą zjeść i tak, i...
Ciastko owsiane to ciastko, które jest kontynuowane od początku. Oczywiście, jeżeli chodzi o te ciacha, to jest taki przejściowy temat. Nawet to jest tak zwane ciastko wyjazdowe, bo jak jedziemy na jakąś imprezę z namiotem, to ciastka mają duże wzięcie sprzedażowe, oprócz kawy, którą wtedy też serwujemy.
Ale wiesz, że to jest tak, że jak mówię dzieciom, że jadę do ciebie, to ciastko, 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 weź tata ciastko.
Ciastko.
To jest coś takiego, że zapamiętały to.
Super.
Jak u was byłem, to tam mieliście całą wystawkę, sporo rowerów MTB.
Tak, sprzedały się te rowery.
Teraz mamy je tutaj.
Sprzedały się te rowery.
Nawet elektryk stoi.
Nawet dwa elektryki. Sytuacja trochę jest taka, że no, staramy się posiłkować tym, co możemy dostać obecnie od importerów, a wiadomo, jak wygląda sytuacja.
Okej.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nagle coś jest i wtedy staramy się to ściągnąć.
Ale to jest tak, że klient może też przyjść do was po rower górski.
Może przyjść po rower górski, może przyjść po elektryka. To, co oferują nasi importerzy tutaj rowerów, z którymi współpracujemy, jeżeli chodzi o szeroką ofertę, to jesteśmy w stanie rowery sobie ściągnąć dla ludzi. Ewentualnie, jeżeli jest jakaś możliwość, to zbudować coś od podstaw, bo takie rzeczy też robimy.
Robić. To ja poproszę czarną kawę. Można?
Czarną kawę.
Tak.
Oczywiście coś do kawy.
Nie, dziękuję. Dobra, ja mam takie pytanie. Najciekawsze albo najśmieszniejsze wymówki klientów, dlaczego nie kupili roweru.
Łatwe.
Takie historie, przychodzą, męczą, mówią, myślą, mówią ten rower, ten rower, dobra, to zaliczkę będę płacił, to jutro przyjadę, odbiorę. Tacy klienci, na których poświęciliście dużo czasu i najciekawsze wymówki, dlaczego tego roweru nie kupili albo nie odebrali.
Wiesz co, nawet miałem taką sytuację ostatnio. Klient przyszedł, gadał ze mną ze 2-3 godziny prawie, przymierzyłem go, wszystko zrobiliśmy, płacił pieniądze, po czym przyjechał i powiedział, że żona mu zabroniła jeździć rowerem, bo to niebezpieczne i musimy cofnąć transakcję. A kuriozum tej sytuacji było takie, że przyjechał motorem.
A miał kask chociaż?
Miał kask, ale więc nie dyskutowałem.
A czy wiesz, no jeżdżenie motorem jest na pewno bezpieczniejsze niż jazda rowerem.
No.
I co, i poćwiczy mięśnie wszystkie na tym motorze, motocyklu.
Zdecydowanie tak. Mniejsza prędkość, wiesz.
Tak.
No, dokładnie.
Same plusy. Taka Dobra żona.
No ale
Motor tak, ale rower nie.
też często mamy klientów, którzy przychodzą szósty rok z rzędu, widzę go w drzwiach i mówi: dzień dobry, chciałem kupić rower. No i po raz któryś jestem z klientem, po sklepie chodzimy, wybieramy, omawiamy, poświęcamy mu czas.
Okej.
I on mówi, no dobrze, muszę się zastanowić.
Ale to masz takie wrażenie, że klient przychodzi, bo wie, że dostanie od Ciebie dobrą informację rzetelną na temat komponentów, na temat roweru, na temat producenta i tych nowinek, które w danym roku są i fajnie mu opowiesz na temat tego roweru, a finalizacja kończy się na tym, że klient zebrał wszystkie informacje u Ciebie, bo traktuje Cię jako dobrego doradcę, a później idzie albo obdzwania pół Polski i mówi: panie, tu mi dają 20%, tu mi dają 10%, jak dasz mi 500 zł taniej, to ja przyjadę i kupię do Ciebie. I czy masz takie wrażenie, że klienci tak robią, że przychodzą do Ciebie jako dobrego doradcy, zbierają te informacje, dostają naprawdę dobre mięso na temat roweru, tak, i fajną obsługę, wypiją sobie kawę, tak, a później idą do pana Kazia, który ma stodołę, ale też ma dostęp do rowerów i
Ekonomia, ekonomia, ekonomia. Czasami tak jest, rzeczywiście. No tylko klientom tłumaczymy, że oprócz tego, że dostanie u nas rower, to w cenie roweru może mieć fitting. W cenie roweru później ma ten rower skręcony, przygotowany do jazdy i całą opiekę posprzedażową.
no.
Wszystkie reklamacje i inne rzeczy ma tu na miejscu. No ale jak to Polak? 5 zł potrafi oszczędzić, a później dopiero zaczynają się problemy.
I jedzie do Koziej Wólki po rower.
Dokładnie.
Ja mi się wydaje, że lokalne kupowanie roweru jest fajne o tyle, że jeżeli masz dobrą obsługę, fajne miejsce, w którym możesz wypić kawę, zjeść, zrobić fitting, dostać naprawdę dobre mięso merytoryczne na temat roweru i nie tylko roweru jednej marki, ale różnych marek i dostać taką naprawdę kompleksową wiedzę, to warto tu przyjechać.
Staramy się, dlatego też, jak ja to mówię, nie jesteśmy tylko sprzedawcami, ale też praktykami, bo jeździmy na tych rowerach.
No i właśnie, i to jest moje pytanie, bo skoro jesteśmy praktykami, to ja zauważyłem, że cała branża rowerowa trochę tak działa, że wszyscy działają na własnych zasadach, tak? Jedni otwierają sklep o 10, inni o 11, wy otwieracie o 12 i pracujecie, dajmy na to, do 20, tak? Jakbyś miał tak powiedzieć, przez te ostatnie 9 lat, które tworzycie Kolarskiego, sklep i społeczność, to czy robisz to na własnych zasadach i czy lubisz to robić? I dlaczego to robisz w ogóle?
Wiesz co, jest to trochę interes dla wariatów pozytywnych. Wszyscy myślą, że branża rowerowa jest bardzo łatwa. Mam trochę luźnej gotówy, kupię rowery, są modne, sprzedają się, widzę dużo ludzi na zewnątrz, a finalnie okazuje się, że jest to trochę takie przepychanie się ciągle na rynku.
Nie jest. Jest przepychanie wielkie. My jesteśmy dystrybutorem produktów rowerowych, które dostarczamy po całej Polsce, dostarczamy je również do Was.
I to nie jest łatwa praca, ale jest to, tak jak powiedziałeś, trochę praca dla wariatów, daje.
Nie jest. Daje satysfakcję. Wracają ludzie, są zadowoleni, uśmiechnięci i to jest takie paliwo dla nas, które nas troszkę napędza.
Trochę tak, bo ludzie piszą, o fajny produkt. Trafia się wielu ludzi, którzy powiedzą, a robicie wiele rzeczy źle albo cię skrytykują, ale myślę, że przeważającą taką...
Polak zna się na wszystkim, musisz o tym pamiętać. Więc my staramy się mieć gdzieś to z tyłu głowy.
Okej.
No nie zawsze się udaje, bo możesz trafić na klienta, a kontakt z klientem jest bezpośrednio trudny. Inaczej wygląda to w hurcie, inaczej w detalu. I możesz trafić na wampira energetycznego, który 5 minut ci zajmie, ale już będziesz miał cały dzień, że tak powiem, z głowy.
Wydaje mi się, że i detal, i hurt daje satysfakcję, bo na koniec dnia, jeżeli tworzysz tą fajną społeczność, to czujesz się doceniony w pewien sposób i masz tą energię, żeby działać dalej, tak?
To prawda.
Czy to prawda, że serwisujecie 3000 rowerów rocznie?
Nieprawda. <laughs>
<laughs> To dlaczego więcej? I jak to robicie? Macie świetną lokalizację.
Wiesz co?
Jak sobie tak policzyłem, ile ludzi jest tutaj w tej lokalizacji, to teoretycznie powinniście serwisować 3000 rowerów. I jak to dajecie?
Tak, ale mamy dookoła też mnóstwo sklepów, chcę ci powiedzieć.
I jak dajecie radę ilu serwisantów w dwóch?
W sezonie było 4 fizycznie.
Czyli jednak robicie więcej niż 3000 rowerów.
Wiesz co, nawet nie liczyłem tego, szczerze powiedziawszy. Oczywiście sezon jest taki, że pomimo tego, że tych sklepów dookoła tutaj jest mnóstwo, to każdy ma ręce pełne roboty.
Jak mnóstwo? Okej.
No masz tam przy Czerniakowskiej wygodny rower, coś jeszcze, za chwilę dalej masz Velo Art, później masz tu nas.
Okej. Każdy szuka swojego klienta.
No myślę, że ten rynek się podzielił. Są różne sklepy, różny klimat w sklepach, jednym coś bardziej pasuje, drugim mniej i ludzie sobie docelowo tam wybierają miejsce, z którym się chcą identyfikować, chcą być tam obsługiwani, pytają o wsparcie, pomoc, doradztwo, a czasami przychodzą po prostu dla towarzystwa.
Ale masz takie wrażenie, że ludzie traktują coraz bardziej rowery jako ekologiczny środek transportu ze względu na to, że paliwo jest drogie, czy po prostu jak mieszkamy tutaj w Warszawie i spotykamy się u Ciebie, to infrastruktura rowerowa pod kątem ścieżek rowerowych jest dobra. Z czego to wynika, że coraz więcej ludzi się przesiada na te rowery? No bo po prostu.
Myślę, że z mody, bo łatwiej pokazać na kanałach, socialach coś fajnego, co robimy, czyli jeździmy, jest człowiek fit i tak dalej, mamy fajny sprzęt.
Że jest się fit?
No żyjemy wycinkami informacji z naszego życia.
Okej.
Oczywiście ten rower daje nam więcej satysfakcji niż tylko w momencie stryknięcia zdjęcia i zrobienia materiału na te sociale.
No bo wydaje mi się, że wiele osób wstaje rano, jedzie do pracy, jest, dajmy na to 7-8 godzin w pracy, a później sobie wraca.
rowerem i też ma dodatkowy zastrzyk, nie wiem, radochy, adrenaliny.
Nie wiem jak inni, ale ja rower traktuję jako reset głowy i takie poczucie wolności.
Ja mam podobnie.
Bo tam o niczym innym nie myślę, myślę sobie o rowerze, o tym, co przede mną, czy nie wpadnę w dziurę, czy wystarczy mi powietrza w płucach, czy dam radę podjechać to tak szybko, jak mam w zamyśle, czy jednak mi się nie uda.
Ja mogę to potwierdzić.
Więc jest co robić.
Okej. A miałeś taką sytuację, że jedziesz sobie ścieżką rowerową i miałeś strzała z kimś?
W tym roku miałem ze dwie sytuacje takie, że z przeciwka trafiłem na zapatrzonych w telefony i słuchawki w uszach, ale to w podobnym kierunku jazdy, że zajeżdżali mi drogę.
Okej.
Na szczęście nie skończyło się to niczym złym, ale ludzie nie uważają, nie mają świadomości tego, co robią czasami na ścieżkach, jak ich zachowanie takie rezolutne może wpłynąć negatywnie na różne, że tak powiem, historie dalej.
To na pewno. Teraz się zmieniła jedna rzecz też w przepisach. Jestem ciekawy, jak ty to postrzegasz, bo na ścieżce rowerowej nawet jak pieszy wejdzie, no ma większe prawa, tak? Czy od zawsze miał większe prawa? Jak to jest z twojego punktu widzenia? No bo wchodzą jak święte krowy, nie kolarze.
U mnie i tak zawsze działało ograniczone zaufanie, więc jak jadę, to staram się po prostu zwracać na to, co się dzieje dookoła mnie uwagę i to ratuje mi sytuację, ale i tym ludziom, którzy są dookoła mnie.
Okej. Po prostu. Okej.
Nie robię treningów na ścieżkach rowerowych, nie wyciskam watów, nie patrzę w urządzenia, które są przymocowane, no bo wiadomo, że
No nie, to nikt nie robi. Ale są na pewno ludzie, którzy jeżdżą na singlach czy na innych rowerach, którzy jednak na tych ścieżkach są agresywni i się ścigają, tak?
no, potrafią zatrzymać się i zawrócić w miejscu, nie oglądając się na przykład, tak?
Ja to lubię zawsze, jak ktoś mi siada na koło, się pośmiać, ja też się ścigam, tak? I tak troszkę kogoś wziąć pod... Chociaż ja nie jestem najszybszy.
Taką śmieszną sytuację miałem już prawie przy dojeździe do sklepu, jak jechałem za panem, który jechał lewa, prawa, lewa, prawa na ścieżce i nie mogłem go wyminąć.
<laughs> Żeby cię nie przepuścić?
Mówiłem przepraszam, przepraszam, halo. Wreszcie udało mi się tam z nim zrównać, patrzę, słuchawki w uszach.
Okej.
Jeszcze go musiałem tam puknąć, żeby zwrócił na mnie uwagę. I mówię, żeby uważał, bo nie można przejechać, jest to niebezpieczne.
I co, z mordą?
On stwierdził, że jeździł rekreacyjnie, więc stwierdziłem, że rekreacja może się skończyć rehabilitacją i dla mnie, i dla ciebie.
A. Okej.
No i to była taka ostatnia no, też dziwna sytuacja.
Jaka jego reakcja była?
Przepraszam, no, ludzie czasami potrafią posypać głowę popiołem, ale często się zdarza, że jest w drugą stronę jakieś odszczekiwanie.
Czyli jednak... Ale wiesz co, to mi się... To na pewno, ale to mi się wydaje, że to był ten kolarz, który jakby wsiadł po całym dniu po pracy albo...
To nawet nie był kolarz, to był jakiś po prostu Amator, który jechał sobie czy do pracy, czy coś załatwić tym rowerem.
Rowerzysta? I miał fan z jazdy rowerem.
Dokładnie, słoneczko, fajnie i sobie jechał, czuł flow, no nie myśląc o tym, co się dzieje dookoła.
Odpłynął. Okej.
Odcinał się od tego świata, no bo jeszcze te słuchawki.
Współpracujemy od prawie blisko 3 lat i jestem ciekawy jakby z perspektywy czasu, dlaczego klienci kupują u Was momum? Wosk, olej i dlaczego to wybierają?
Tak, to jesteśmy stali w uczuciach. Jeżeli coś sprawdziliśmy i działa dla nas, staramy się też przekazać to klientom.
Okej. Okej.
Oczywiście zajmuje to trochę czasu, bo poświęcenie czasu na edukację, jak czyścić, jak smarować, żeby to działało, zajmuje dużo czasu. Ale jeżeli ten proces przeprowadzisz i klient kupi raz, zacznie to robić prawidłowo, to wróci po to drugi, trzeci, czwarty, piąty.
No dobra, to ja mam takie, bo często się przewija taka teza, że wosk działa krótko, jest super czysty, nie przykleja się syf. I jakie tutaj mamy plusy i minusy? No bo plusem jest czystość. Czy ta czystość jeszcze serwisowo Wam pomaga albo pomaga w eksploatacji elementów typu łańcuch, kaseta, kółeczka i tak dalej. A jak to się ma do tego krótkiego działania?
To jest bardzo skomplikowane.
Jest.
Ze względu na to, że mamy różnych klientów. Mamy takich, którzy chcieliby mieć raz zrobione i długo nic.
Czy tak się da?
Nie da się. I mamy takich, którzy rzeczywiście są pokorni, przyjmują informacje, jeżeli chodzi o wiedzę, że wygląda to tak, tak, tak i tak. Jak to stosować, co ile stosować. Zajmuje to im więcej czasu, no ale później przynosi efekty wymierne, czyli czystszy napęd, czystszy rower, mniej zużywające się elementy.
Czy dla Was to w serwisie pomaga pod kątem tego, że przyjeżdża czystszy łańcuch, czystszy napęd i tak dalej?
Jeżeli myjesz napęd i możesz go tak naprawdę umyć na bazie ciepłej wody nawet z płynem do mycia naczyń, jesteś w stanie to usunąć, no to jest to zdecydowanie łatwiejsze niż jakieś oleje i smary, które po prostu musisz traktować jakąś chemią. Jest to bardziej uciążliwe dla ciebie.
Czyli tutaj taka powtarzająca się teza w sklepach i serwisach rowerowych, że lepiej smarować częściej, aniżeli częściej czyścić się cały napęd degreaserami, może mieć sens.
U mnie się to sprawdza, ale zdania są podzielone.
Okej. So.
Każdy ma tam swoją wizję na ten temat. Są też tacy, którzy jednak olej ma być zapaskudzone, bo wtedy wie, że jest nasmarowane, a tak to nie działa i tak to wygląda.
Dobrze, że mamy tak szeroki rynek, takie szerokie spektrum i każdy może wybrać coś dla siebie.
To prawda.
Wydaje mi się, że to jest jakby klucz do sukcesu, że każdy może jakby w dzisiejszych czasach coś dla siebie wybrać, tak? I wybrać rozwiązanie, które dla niego będzie odpowiednie.
Wiele lat w rowerówce, co roku podobny temat się pojawia prezentów świątecznych. Czy uważasz, że kupowanie dla kolarza, osoby, która w tej rowerówce siedzi i wie tak naprawdę, czego potrzebuje, która sobie sama większość rzeczy kupuje, czy to jest dobry pomysł, żeby takiej osobie szukać albo na siłę, albo wyszukiwać jakiś prezent i uszczęśliwiać kolarza jakimś prezentem rowerowym?
Wiesz, to wszystko zależy od tego, jak podejdzie do tego osoba kupująca, no bo chodzi o jakiś research. Często ludzie przychodzą i mówią, no jeździ na rowerze dużo.
No tak.
No i na tym kończy się <laughs> historia. Nie wiemy, czy ma to, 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 jakie ma potrzeby. Więc trzeba się posiłkować jakimiś takimi pewniakami, które prędzej czy później w rowerze się kończą. W szosowych, nie wiem, owijki, środki do pielęgnacji roweru, do smarowania.
Okej.
No to są takie pewniaki, które zawsze, jeżeli ktoś coś ma w domu, to mu się to skończy i będzie mógł spróbować może czegoś nowego, co odkryje, że jest fajne i wróci do tego, tak?
Czyli taka typowa serwisówka, która się kończy, tak? Rzeczy, które się zużywają.
To jest taki pewniak. No, fajne są covery, które też sprzedajecie jako prezent, bo to też jest miły, miły element.
I jest na pewno unikalne na swój sposób.
Można to sobie tam nawet spersonalizować. Jeżeli ktoś by się uparł i wcześniej miał taki zamysł, że chce zrobić komuś prezent, to można...
My personalizujemy tylko dla sklepów rowerowych. Jakby wyszliśmy od personalizowania.
No ale przez sklep rowerowy da się to zrobić dalej. Tak.
Kolega podpowiada, że vouchery mają.
Tak, kolega podpowiada, mamy vouchery oczywiście, które są takim pewniakiem, bo można kupić voucher, można kupić to na usługę bike fittingu, można kupić voucher na daną kwotę, po prostu z nim przyjść i wykorzystać go sobie dokładnie.
I zobaczyć, co się wydarzy.
Może być tak, że ktoś nawet voucher skorzysta, nie wiem, i powie do roweru.
Będzie chciał dołożyć. Albo kawę poproszę.
Albo kawę, dużo kawy.
Dużo kawy. Dzbanek kawy, tak. Albo dołoży sobie i zrobi fitting, albo coś innego.
Dokładnie.
Artur, idziemy dalej. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Idziemy dalej.
Miło tak pogadać.
Jak zawsze, jak zawsze.
Dziękuję.
Proszę.